Oponę dałem, nie!
<laughs>
O Jezu, było blisko Zordi.
No.
Jezus, zapomniałem, że tu nie ma rozgrzewkowego, kurwa.
Lizard. O, siedzi tam.
Ło! To już poleciał.
O, no, mamy.
No i
Pościgane.
Ale
już oszczędzę, ale ten.
O, o, gąsior się rozwalił się gąsior.
Oszczędzasz, włączyłeś oszczędzanie Dobra. Paliwo neutral.
Powiedzcie, kiedy pojedzie.
Pojechał, pojechał, pojechał.
Pojechał.
Co tu się odpierdala?
O, Dawko sobie rozwalił skrzydło.
Mhm.
A to było mądre, odpuściłem, a on sobie pojechał prosto.
No nie, no.
Ja pierdzielę.
Wojtkowski.
To było Monaco i przez przypadek ustawili
Co
Ej, kto ty?
ten.
to było? Jedź już, no.
No kurde, czemu on prawie we mnie wjechał?
O 10 sekund.
Za co?
<laughs>
Ignorowanie żółtej flagi.
No bo u nas wyprzedziłeś może, dlatego.
No ale byłem już na linii boksu. Co tu się dzieje? Czemu oni stoją?
Czemu?
Czemu Studzień wszystkich wyprzedził?
Ło!
Adi! Ale by mnie wyjebało.
No e! On odpierdala.
O! Coś tu się dzieje.
3, 2, 1.
A tu jest Kongo z tyłu, ja się kręcę.
Myślę, że safety car wyjedzie, szkoda.
Ja muszę kurwa pozycję oddać Przemowi, no!
Ej,
Bo ten cwel jeździć nie umie.
według mnie Zordon powinien jeździć w teamie z Jachem, by był taki kurwa Verstappen i kurwa Perez.
Nie, dobrze.
Czemu wy jesteście tak daleko? Co wyście zrobili? Kaszę, jakim ty jesteś debilem?
No nie, no pościgajmy się.
Bo
Ten przemaz jest zajebisty.
O, kogo ja tu widzę?
Widziałeś to, Kaszyn?
On się kurwa broni, nie broni się kurwa, nie wiem. On się broni tak, jakby było walka na...
No ale patrz, on nie umie... O.
Rozjebałem go chyba. Jest tak.
O, ja pierdzielę, no.
Jest.
Zajeb...
A my tu jedziemy 15.
Jedzie.
Pojechał już.
Wiewióra jakby strzelił.
O, już żółta flaga?
Ło!
Dobrze. Kurde, no a. Mam po wingu przez Adiego, no.
Myślałem, że Adiego.
Widziałem.
Już się wystraszyłem.
Widziałem, jak leci skrzydło.
No.
Też widziałem.
A
SC, SC, SC.
Nie, nie. Nie teraz. Tak mi się dobrze jedzie.
Pany.
Rozwalić. Kaszy debil.
Ale limit wyczerpany jest tak czy siak.
No właśnie nieważne, kto się rozwali i nie będzie.
No tak.
Wydaje mi się właśnie.
Tak?
Bo nie ma limit. Już, no ta, no limit się już wyczerpał, gościu.
No.
Chodzi o to, że po prostu już nie mają, mogą tylko zyskać albo i tak czy siak stracić, nie?
No ale w sumie to tam... Na safety carze to tam... Ale softy nie kleją, ja pierdolę.
No co no, zaryzykowali, im się nie udało, no.
To tam.
Szczerze?
Aski saltała z ostatniego miejsca.
Ja piernie... Jeszcze, o, i w trakcie zakrętu mi odda kontrolę. Ale fajnie. Ja się...
Ale będzie walka o P3. Będzie DRS wyścig.
Nie wiem.
Dobra, ja się rozpycham przez was.
Że Sancho Pancho, nie wiem.
Tordi slip z prawej.
Albo ma jakąś taktykę może, teammate'a, nie wiem.
Z lewej. <laughs> Bierze wszystko.
Ale softy są takie gówno tutaj.
Tak, no trzeba nie zjeżdżał.
Marek Marucha.
Masz dole.
Mapis?
Na hardach też, a softy też.
Ale na hardach mi się najlepiej jeździ.
Mapis jesteś?
Kurde, dawka kociata.
Na medach się tu najlepiej jeździło, ale softy to jest takie lodowisko.
Mapis.
Wiem, dlatego zawsze marnuję wszystkie na kwalifikacje tutaj.
Co on robi?
Nie, nie.
W miarę jeździ tak samo.
Mapis, jest, takie pytanie mam. Jak ja miałem 10 sekund, ale był safety, to chociaż 3 sekundy.
Ja pierdolę, dawkop!
Dzięki.
I nagle mam 3 ścinki i tracę 5 pozycji, nie?
Ja tak samo miałem, nie?
Ja nie wiem, o co tu chodzi. Ja jebać, nie dostaję jednak konfidentu, konfidenci ten cfelów.
Ale jedynie we F1 coś takiego jest, że trofa, bo tak to jest dupa, a...
Ja nigdy, wiesz, Kaszy, ja w ogóle nigdy praktycznie osób nie zreportuję w ligach, więc...
Ja też nigdy nie zreportowałem nikogo, bo nie miałem... Nie mogę nagrywać. Teraz mogę, ale widzę, że nie wiem, coś. Jak mi tak ma ścinać, to będzie. Teraz, ale będzie TikTok robiony.
Jest!